<clears throat> Okej, cześć, z tej strony KJEBAB, witam was na kanale KJEBAB Games. Dzisiaj zagramy w coś niekonwencjonalnego na tym kanale. Propaganda czy fałsz? Ostatnio usłyszałem o takiej stronie, gdzie podobno dostajemy paski informacyjne z naszej ukochanej oczywiście telewizji TVP i TVP Info, jakby kto by ich nie kochał. I musimy odgadnąć, czy jest to propaganda, czy fałsz. Oczywiście dobrze rozumiecie komizm. Chodzi o to, że paski TVP i TVP Info, te informacyjne, które się wyświetlają, nie, na dole, to są po prostu tak absurdalne, tak idiotyczne i głupie, że zrobili po prostu grę o tym, że jo, musisz odgadnąć, czy jest to fałsz, że ktoś jakby sztucznie wygenerował taki pasek, czy jest to faktyczny pasek, który się pokaże w telewizji. Dostaniesz ocenę 80 pasków informacyjnych. Część z nich pochodzi z TVP, a część została po prostu wymyślona. Aha, widzicie, no. Czy uda ci się odróżnić pasek realny od fałszywych? No, zobaczymy. Ja jestem ciekawy, ja jeszcze nie grałem w to, okej? Jeszcze pierwszy raz, kiedy odpaliłem tą stronę, więc zobaczymy, jak nam wyjdzie. Let's go. Totalna opozycja i jest związkiem z EB... Co? Z SPK-ami. Totalna opozycja i jej związki z SPK-ami. Totalna... Nie, to jest wygenerowane. W sensie, tak by trochę nie po ludzku, nie? Napisane. Totalna opozycja? Totalna opozycja? Ale co totalna opozycja? Powinno być opozycja i jej związki z SB-kami. Dla mnie to jest fałszywy. Okej, no tak, no ta totalna opozycja mnie zmyliła, nie? Gdyby tego nie było, to bym mógł zaznaczyć, że to jest prawda, ale czym jest kurwa S... Nie wiem, czym to jest. Lećmy dalej. Gospodarka w olimpijskiej formie. To może być prawda. Gospodarka w olimpijskiej formie, chociaż teraz czekajcie, bo jakby TVP cały czas gada, że jest to gospodarka jak tam super idzie i w ogóle ta stopa bezrobocia znika z roku na rok, mimo że to jest gówno prawda, a w olimpijskiej formie na olimpiadzie poszło nam beznadziejnie. Ma to sens, tylko że jakby patrząc logicznie, wątpię, żeby TVP zrobiło taki pasek. Jestem teraz nie wiem, no. Okej. Źródło. Możemy zobaczyć? Tak. No. A to 2018, dobra. Ja myślałem, że... Przepraszam, dobra. No to może... Okej, to myślałem, że chodzi o Olimpiadę 2020. Przepraszam, dobra, to ja pierdolnąłem się. Kościół katolicki pod oblężeniem homolobby. Okej. Jo, będę chyba uważał na to, co, żeby tego nie czytać, dobra? Żeby nie dostać czasem jakiegoś <laughs> niefajnej demonetyzacji, żeby nie dostać. To jest prawdziwy... To jest fałszywy pasek? Kościół katolicki pod oblężeniem homolobby. Okej, ale to brzmi dosłownie, jakby ktoś coś chciałby to zrobić, nie? Zagrożona demokracja w Niemczech.
Tak, to chyba o tym słyszałem kiedyś.
Yes, well,
Ja. <laughs>
I define
Ja pierdolę, to jest Mussolini ten po prawej?
I don't have any the model code, and I accidentally made it
Nie, to jest chyba Hitler, nie wiem. Wygląda jak Mussolini, a może być to Hitler. Nie wiem. <laughs> Nie, to jest Hitler na pewno, bo chodzi o Niemcy, dobra. Ale <laughs> styl, kurwa, głupota totalna, zagrożona demokracja w Niemczech. Dobra. Morawiecki, tworzymy państwo opiekuńcze. <laughs> To może być dobre, to jest prawdziwy pewnie. Tak jest, to jest. Nie będziemy sprawdzać, ale okej, liczba trafionych odpowiedzi. 3. To póki co jest dobrze, piąty, 3 trafiliśmy, okej. Rekordowa nadwyżka w budżecie państwa. Prawdziwe. Tak jest. Najpewniej. W sensie takie, wiecie, takie chwalące wręcz. Chwalące paski. Rząd oddał Polakom to, co zabrała Platforma. <laughs> To jest rzecz, która na pewno będzie prawdziwa. Uwaga. No i jakże kurwa inaczej, aż sprawdzę. Rząd oddał Polakom to, co zabrała Platforma <laughs> i jeszcze oczywiście mamy reporterkę siedzącą razem z starszą kobietą na ławeczce. Jakby taka, wiesz, taka relacja jest utworzona ze prawdziwym Polakiem, starszą kobietą, która wie, jak to było kiedyś i zabrali jej kiedyś pieniądze, a teraz wszystko jej oddali. No, tylko kosztem czego, kurwa. <laughs> Lećmy dalej. Totalna opozycja wrzodem na ciele polskiego narodu. Ta totalna opozycja, to mi nie pasuje strasznie, to nawet według mnie jest fałszywe. Okej, to nie brzmi po polsku. Totalna opozycja wrzodem na ciele polskiego narodu. <laughs> Ale genialne są te kurwa paski. Jarosław Kaczyński, wystarczy nie kraść. Wątpię, żebym takie coś powiedział, okej? Znaczy dla mnie to by był idiotyzm sobie. Jakby Jarosław Kaczyński, wystarczy nie kraść. Wow, komu chciałeś jeszcze powiedzieć? Trzylatkowi? No to jest fałszywy pasek, wątpię, żeby po prostu ktoś z takim czymś wyskakiwał kurwa do telewizji, no jakby. Nie róbmy z ludzi idiotów totalnych.
that like very
Nauczyciele agresywnie atakują rząd.
yeah, it was kind of just
Czy to jest za czasów 2019 albo 19 to był chyba, nie?
trying to describe things in a way that's easy to
Strajk nauczycieli? Okej, to jest fałszywe. A to pewnie było za czasów, tak, 2018 pewnie.
But yeah, I guess
Czy tam 19, strajk nauczycieli, najprawdopodobniej. Okej, mogą się jebnąć, ale tak się jak ładnie nam idzie, tylko 3 odpowiedzi błędne zrobiliśmy. Polska ekonomicznym liderem <laughs> Europy. No, kurde, to nieźle. <laughs> Prawdziwy najpewniej. Nie, to fałszywy, dobra, <laughs> ale to się cieszę. To się cieszę, bo to byłoby totalna głupota. Ale zauważcie, jakby Dochodzimy do momentu, gdzie ja sam nie jestem pewien, czy coś jest prawdziwe, czy coś jest fałszywe, okej? Jakby ten poziom absurdu, ten poziom przesady i hiperbolizacji został już jakby tak mocno podniesiony, czy tam obniżony wręcz, obniżony moim zdaniem, nie podniesiony, a obniżony, że nie mam pojęcia, czy ten pasek jest prawdziwy, czy fałszywy. Nie mam pojęcia, gdyby to było TVN, to miałbym pewność, że to jest rzecz, która jest nieprawdziwa. Oczywiście TVN też ma swoje babole, bo nie oszukujmy się, nie jest to totalnie obiektywna telewizja. Jak w sumie każda, ale wiedziałbym, że na pewno by nie chwalili Polski. <laughs> Najpewniej. Obrońcy <laughs> Nie będę tego czytał. Obrońcy i alimenciarzy <laughs> twarzami oporu przeciwko reformie sądownictwa. Chciałbym, żeby to było fałszywe. Nie! <laughs> Boże! O god! Zmienili! Nie, tego nie ma już. Tego nie ma już. Ale jest, faktycznie. Tyle zapamiętamy dzisiejszych manifestacji przed Sejmem, tylko Ja pierdolę.
Like KJEBab games and trying to play around the It's kind of the most fun part.
Co to za akcja jest? Ale to jest absurd, w sensie, dobra, to było mocne. Obrońcy tych ludzi i alimenciarzy twarzami oporu przeciwko reformie sądownictwa. To jest mocne. To ktoś pojechał. Ktoś pojechał całkowicie ostro. Totalna opozycja robi zamach na wartości rodzinne. Fałszywe. A tak, totalna opozycja, Kamil, skup się. Opozycja robi zamach na wartości rodzinne, no. Ale dobrze wiemy, kto robi zamach na wartości rodzinne, dobrze wiemy, kto robi zamach na... No. Ostateczny koniec państwa teoretycznego. Nie wiem. To brzmi tak neutralnie, pół na pół. Dobra, okej, to mogę przemilczeć. Totalna opozycja murem za SB-kami. Czym są kurwa... Przepraszam. Czymś nie wiem. SB-ki. Czy ja się nie przygotowałem na coś? SB, postać fikcyjna. Czym są kurwa SB-ki? Rodzaj męsko-osobowy. Tak, no to wiem. A funkcjonariusz Służby Bezpieczeństwa? A, dobra. Okej, funkcjonariusze, dobra. Nie znałem tego słowa, przepraszam. Jestem głupi. Ale przynajmniej wy też wiecie, okej? To są funkcjonariusze generalnie tam do spraw bezpieczeństwa i tak dalej. Totalna opozycja, znaczy tak według słownika. Jeżeli tak nie jest, to dajcie znać w komentarzu. A totalna opozycja za SB-kami? Fałszywy raczej. Tak jest, fałszywy. No bo mi to nie pasowało, czemu opozycja nagle byłaby murem za funkcjonariuszami, którzy jakby No, rząd chwali funkcjonariuszy, tak? Rząd bardzo lubi funkcjonariuszy, więc wątpię, żeby takie coś było przydatne do tej swojej propagandy. Polska wchodzącą potęgą. Polska wchodzącą potęgą. O kurwa, to jest prawdziwa rzecz. Polska wchodzącą potęgą. Ja. Polska jest wchodzącą potęgą. Polska jest wchodzącą potęgą. <laughs> Trzy razy pod rząd. <laughs> Let's go. Widzę, że 2018 to jest ten rok, w którym to są te lata, w sensie te artykuły są z tych lat, 2018, więc okej. Europosłowie poprzeciwko Polsce. To by mogło być. Nie posłowie, bo gdyby było samo słowo posłowie, to by było bez sensu. Ale europosłowie, wiecie, ta kurwa, ci z Unii Europejskiej, te gnidy, poprzeciwko Polsce. Ale kurwa, też nie po polsku napisane. Fałszywy. Jest to źródło, ja walę. A PO! Europosłowie po, okej. Tam nie ma, tam jest duży liter, przepraszam, myślałem, że to jest, wiesz, że to jest wygenerowane, że europosłowie po przeciwko Polsce, a to jest PO, czyli Platforma Obywatelska, dobra. Teraz ma to sens. Europosłowie Platformy Obywatelskiej przeciwko Teraz ma to sens, dobra. <laughs> Oh god. Jakie to jest głupie, kurwa. Bezpardonowy atak wściekłego lewactwa na Magdalenę Ogórek. Magdalena Ogórek, nie znam tej osoby niestety. Przepraszam. Ale atak wściekłego lewactwa <laughs> prawdziwy? Fałszywy, dobra, już się cieszę. Bo tak trochę nieładnie nazywać ich lewactwem. W sensie jakby lewica, to już jakoś idzie, ale lewactwo takie, wiecie, robactwo, coś w tym stylu, nie? Mi się to kojarzy negatywnie, tak samo jak prawactwo, prawiciarze, nie wiem, wiecie, o co chodzi, jakby nie róbmy takich sensownych, nie róbmy takich bezsensownych rzeczy. Znakomite wyniki finansowe stadniny w Janowie. Fałszywy, dobra, nie wiedziałem, okej, nie jestem w tym temacie. Jarosław Kaczyński obniża pensję politykom. <laughs> Okej, chciałbym <laughs> dowodu tego. Lećmy dalej. Komu przeszkadza Radio Maryja? Prawdziwy, fałszywy, dobra. Wiecie, komu przeszkadza? Każdemu Polakowi, który potrafi krytycznie myśleć. Coś czuję, że tym osobom może przeszkadzać Radio Maria. Tym ludziom, którzy zadają pytania w momencie, kiedy im coś nie pasuje w głowie i mówią, że hola, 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 coś mnie tutaj kuźde nie gra, o czym oni gadają, albo pieniądze, które tam są wysyłane na Radio Maria. Gdzie idą te pieniądze dokładnie? No tylko informuję. <clears throat> Korona Królów podbija świat, najprawdopodobniej prawdziwe. No a jak, no polskie dzieło, no polski <laughs> rip-off gry o Tron, no kurde, podbija świat. Nie mam pojęcia, z której strony, no chyba że mówimy o świecie trzeciego, o trzecim świecie. Uganda czy jakieś inne kraje typu Afryka, to wtedy tam to mogłoby zrobić hit. A nie kurwa w krajach cywilizowanych. Broniarz i jego światowe gestapo biorą uczniów jako zakładników. Co? No fałszywy. Dobra, okej. Wychowanie <laughs> seksualne z zagrożeniem dla kraju. Prawdziwy fest. Okej. Okej. Ale jestem pewien, że podobny pasek się pojawił. I jestem pewien, w 100% pewien, że pasek podobny do tego się kiedyś pojawił. Lećmy dalej. Sieci Sorosa oplotły Unię Europejską. Nie wiem, nie siedzę w temacie. Fałszywy? Prawdziwy. Okej, nie siedzę w temacie, przepraszam. Wielki sukces festiwalu w Opolu. No okej. Minister Macierewicz stawia na młodych. Fałszywy, dobra. No nie stawia, najwidoczniej nie stawia. Totalna klęska totalnej opozycji. Totalna klęska totalnej opozycji. Fałszywy. Co? Co? Totalna klęska totalnej opozycji? Cześć, to nie jest ta grafika, która potem się okazała być oszukana? 2017 chyba nie, to chyba nie jest to. Ale no, to może być prawdziwa rzecz, ale tak czy siak. Jo, totalna klęska totalnej opozycji, no. Mi się nie podoba, jeżeli chodzi o skonstruowanie, jeżeli chodzi o konstrukcję, nie podoba mi się to zdanie, ale dobra. Artykuł Gazety Wyborczej to kapiszon. <laughs> Fałsz. O god, to jest prawdziwa rzecz. Sprawdzę. Artykuł Gazety Wyborczej to kapiszon. <laughs> Ja pierdolę. Co się dzieje? Delfin Platformy... <laughs> Co? Delfin Platformy budzi kontrowersje? Co kurwa? Fałszywy? Prawdziwy? Państwo Tuska oddało 35 milionów z gangsterem. Na pewno. Najpewniej jest to prawdziwa rzecz. No przecież Tusk nie ma co robić, tylko oddał 35 milionów złotych gangsterom. No Pablo Escobar pewnie, czy coś w tym stylu, nie wiem. Al Capone. Pierwszy patriotyczny rząd w historii Polski. Prawdziwy. No okej, fałszywy, dobra. Lewacy zaatakowali pamięć o bohaterze. Prawdziwy. A jakże inaczej? Sprawdźmy nawet który. Okej. Okej.
Śmieszy mnie jakby... To są młodzi ludzie najpewniej. To nie są ludzie, którzy mają już jakieś, wiecie, pewnie wyrobione światopoglądy. <clears throat> Nie mówię, że ja miał, bo ja pewnie sobie się będę zmieniał. Ale to są młodzi ludzie, jak widzicie, którzy nie mają jakby wyrobionych światopoglądów i też pewnie są skrajnymi osobami czy coś. No jakby wątpię, żeby ktoś, kto faktycznie dewastuje jakieś pamięci o bohaterach, nie był jakimś skrajnym gościem, czy tam skrajną gościówą. I kurczę, przedstawianie tej piątki jako szóstki chyba. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szósty. Przedstawianie tej szóstki jako <clears throat> całość lewicy. Nie mówię, że jestem lewakiem, nie mówię, że jestem lewakiem, bo nie jestem. Ale jako całość lewicy, przedstawianie tej szóstki jest takim zagraniem. Jo, Polacy to są złodzieje, bo jeden poleciał do Niemiec i ukradł samochód. Coś jest. To jest ostra generalizacja, ale dobra, mniejsza. <clears throat> A potem siedzi taka starsza pani i myśli sobie, no lewacy to jacyś pojebani, w ogóle kraj chcą zniszczyć. No codziennie, codziennie lewak wstaje i myśli sobie, jak tu spierdolić dzisiaj system, żeby ludziom się żyło gorzej. No tak działają ludzie. Rosną mury tanich mieszkań. No jakże inaczej, no nie wiem z której stronie i w którym mieście. Antypolska skarża Donalda Tuska. Szarża, Boże, Kamil. Jestem śpiący trochę, przepraszam. Mało spałem dzisiaj. Antypolska szarża Donalda Tuska. Wiadomości, daleko przed konkurencją. No jak, no wszystko to prawdziwe, no kurczę. Świat zazdrości Polakom sukcesu gospodarczego. Najprawdopodobniej zazdrości nam tego, że w 2019 roku 2600 zł miało większą wartość niż w 2020 2700. Tak tylko mówię, tego nam zazdroszczą najprawdopodobniej. Komu przeszkadza silna telewizja publiczna? Fałszywy. Okej, prawdziwy. Mogę. 25 prawników jedzie jutro do Brukseli z donosem na Polskę. <laughs> Aj kurwa, nie lubimy kapusiów. Nie lubimy kapusiów. <laughs> No Boże. Ten, kto donosi... No, <laughs> wiecie. Rząd sprzyja rozwojowi nowych technologii. Najprawdopodobniej jest to prawdziwe. Okej, fałszywe. Platforma i sędziowie bronią reliktów PRL. Platforma i sędziowie bronią reliktów PRL. Okej, czekajcie, bo PRL to jest takie coś, do którego byśmy nie chcieli wracać, nie?
Ale czy mówimy o... Fałszywy raczej. Jest to źródło, okej, dobra, okej. No musiałem trochę pomyśleć, przepraszam, źle pomyślałem. No bo dla mnie Platforma jest sędziowa bronią reliktów i jakby to jest pozytywna rzecz, która by mogła zrobić Platforma, ale w PRL? No kurczę, nie wiem, nie wiem. Rekordowy wzrost PKP <laughs> zasługą programu 500+. Czy to jest prawdziwa rzecz? Fałszywy, dobra, już się martwiłem, że jest to prawdziwa rzecz. Rekordowy wzrost PKP zasługą programu 500+. To jest totalny absurd. Polska nauka dofinansowana najlepiej w Europie. Prawdziwy. Fałszywy. Mądrości posła Grabca pod monopolowym. Fałszywy? <laughs> Nie! Co to jest? Ja pierdolę. O co chodzi? Spektakularny upadek Gazety Wyborczej. Prawdziwa rzecz, fałszywa, dobra. Rząd stawia na rozwój nauki. Prawdziwa rzecz, fałszywa. Partyjny harem Ryszarda Petru. Fałszywa, zgadza się. Bruksela robi zamach na suwerenność Polski. Prawdziwa, fałszywa. <laughs> Polska niedoścignionym bastionem chrześcijaństwa. Boże, co to jest w ogóle za pasek? Czy to jest prawdziwy, fałszywy? Ale tak czy siak, co to jest za pasek? Polska niedoścignionym bastionem chrześcijaństwa. Okej, gdzie plusy? Gdzie fajna rzecz, jakby fajna rzecz, że ktoś ma, że coś wierzy. Ja sam wierzę, tylko na logikę. Jakby co to tworzy, gdyby na przykład 100% Polaków nagle wierzy w chrześcijaństwo. Wszyscy są chrześcijanami, nie ma ateistów, nie ma muzułmanów czy tam innych wyznań. Wszyscy wierzą w chrześcijaństwo. Co to zmienia? Co to zmienia tak ogólnie na skalę światową? Nowoczesna i Platforma spiskują przeciwko Polsce. Fałszywe, ale mogłoby być prawdziwe. Morawiecki program 500+ powoduje odrodzenie <laughs> Polski. Prawdziwy, fałszywy. Spierdzieliłem 20, 52, 52 odpowiedzi, 21. Tylko dobrych trafiłem. Młodzi lekarze szkalują Polskę na arenie międzynarodowej. Fałszywy. Fałszywy. Specjalny płot zatrzyma groźną chorobę. Fałszywy. O kurwa, co? O kurde. Reformy rządu jednoczą Polaków. Prawdziwy. Fałszywy. Agresja i chamstwo, tyle zapamiętamy z dzisiejszych manifestacji przed Sejmem. Prawdziwy. No jakże, to o tym słyszałem, to o tym słyszałem. PiS obniża podatki, które podniosła Platforma. Podnosiła Platforma. Prawdziwe, fałszywe, ale pewnie było coś podobnego, najprawdopodobniej. Ukrócenie złodziejstwa zawstydziło liberałów. Tak! To było prawdziwe. Tak! To z piosenki nawet pamiętam. Jakieś. Jakby, ja nie wiem.
Czemu niby liberałowie są źli? Ale dobra. Ale dobra, nie będę się wykłócał. Komu przeszkadza siła polskiej waluty? <laughs> Fałsz. Prawdziwa rzecz? Czy to jest prawdziwa rzecz? O god. I mamy tutaj, jak jest komu przeszkadza siła polskiej waluty, mamy monety euro, więc pewnie Unii Europejskiej czy kogoś. Nie wiem. Grabież budżetu państwa zatrzymana. Fałszywe to brzmi, o kurwa, przecież to brzmi nawet nie po polsku. A dobra, Nowoczesna twierdzi, że samotne matki nie zasługują na 500+, prawdziwy, fałszywy. Mleczność polskich krów... Przepraszam, dostałem SMS-a. Mleczność polskich krów zatrważa Niemców. Fałszywy. Studio Jajo bawi Polaków do łez. Prawdziwy, fałszywy. Platforma Obywatelska gardzi kobietami. <laughs> Prawdziwy, ja pierdolę. Oh god. Lećmy dalej. Dzięki polityce rządu PiS mamy kolejny rekord Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. WOŚP. To jest fałszywa rzecz. Fałszywa. Czemu? Dzięki polityce rządu PiS mamy kolejny rekord Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. WOŚP jest w ogóle po innej stronie, jakby... WOŚP nie współgra z PiS-em. To zapamiętajcie. Bruksela pozwala Hiszpanom pałować <laughs> ludzi, a nam zabrania zwalczać kornika drukarza. Co to kurwa ma? To jest źródło, czy to jest praktyczna rzecz? Bruksela pozwala Hiszpanom pałować ludzi, a nam zabrania zwalczać kornika drukarza. No, co to w ogóle jest? Młodzi ludzie stawiają na PiS. Prawdziwy, fałszywy. No i dobrze fałszywy, bo to nie jest prawdziwa rzecz, okej? To nie jest prawdziwa rzecz. Unia zazdrości Polsce silnej gospodarki. Prawdziwy. No i zazdroszczą nam. Czy niepełnosprawni mają czyste intencje? <laughs> Co? To jest fałsz. Czyim agentem jest Radosław Sikorski? Prawdziwy, fałszywy. Rząd spełni już prawie wszystkie obietnice. Prawdziwy, <laughs> prawdziwy, oczywiście. Kolejki do lekarzy stają się przyszłością. Prawdziwy, prawdziwy. Wychowanie seksualne powoduje rozpasanie umysłowe. Prawdziwy, fałszywy. Gazeta Wyborcza oczernia ojca Mateusza. <sighs> Rząd Tuska kapitulował przed Rosją. Prawdziwy, praktycznie. O! Homo, propaganda w szkołach, zagrożenie dla rozwoju dzieci. Prawdziwy, fałszywy. Kurde, miałem nadzieję, że coś będzie. Miałem nadzieję, że coś będzie właśnie o tym. Polska gwarantem bezpieczeństwa Europy. Prawdziwy. Ale jest w miarę bezpiecznie w Polsce, nie oszukujmy się. Jakby w Polsce, tak jakby, jak patrzymy na te wszystkie jakieś takie większe zagrożenia typu terroryzm albo jakieś tam, wiecie, strzelaniny i tak dalej, to Polska naprawdę ma super, super szczęście i nie mamy tak źle, jeżeli chodzi o to. Łóżkowe wojaże Jurnego Stefana świadectwem nieszczelności totalnej opozycji.
Nie mam pojęcia, jakby już strzelam na... Jak manipuluje niemiecka telewizja publiczna? Prawdziwy. Kobiety prezesa postrachem opozycji. <laughs> Kobiety prezesa. Koty prezesa postrachem opozycji. Ja pierdolę, to jest prawdziwa rzecz? Czy to jest prawdziwa rzecz? Czemu w ogóle przeczytałem kobiety? Jestem mega zmęczony, ja pierdolę. Polska to kraj płynący mlekiem i miodem. Najprawdopodobniej fałsz, okej. Pokaż podsumowanie. No tutaj rozjebałem pod koniec, przepraszam. Tutaj na końcu spieprzyłem, a tutaj początkowo mi szło dobrze, widzicie, nie? Znaczy generalnie... Okej. Prawdziwe paski potrafiłem rozwiązać, ale fałszywych już nie jest zbyt. I to jest duży problem. To jest duży problem moim zdaniem. Ale dobra, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście. Jak chcecie zobaczyć podobne gry, takie wiecie, że sobie musimy wybrać jedną albo drugą rzecz. Była chociażby gra, gdzie musieliśmy zgadnąć, która rzecz była bardziej wyszukiwana w Google. Jak chcecie zobaczyć takie coś, to dajcie znać w komentarzu, bym sobie chętnie nagrał. I widzimy się kiedyś. Cześć. Nie ten guzik wcisnąłem.